Hejka kochani, ja jestem Nikola, wy jesteście na naszym kanale. E, Vlogmas e, drugi, mm, więc wchodzę w niego z chorobą. Tak jak mówiłam wam w poprzednim filmiku, e, po mojej osiemnastce się lekko rozchorowałam. Nie poszłam dzisiaj do szkoły i muszę się jak najszybciej wykurować, no bo w piątek robię jeszcze jedne urodziny dla koleżanek, więc mam nadzieję, że szybko wyzdrowieję. Leczę się lekami, próbuję jakoś dojść do siebie. Wykąpałam się i teraz trochę, póki mam taki napływ energii, e, chcę trochę posprzątać w pokoju. E, powoli tak e, zacznę coś robić, chcę uporządkować w toaletce, mm, trochę na biurku ustawić rzeczy, bo pościeli jeszcze nie będę zmieniać, no bo zmienię sobie jak wyzdrowieję, żeby wiecie, <laughs> po co zmieniać teraz na świeżą, gdzie jestem przeziębiona. E, I druga rzecz, w ogóle muszę jutro iść do szkoły, w sensie nie muszę, no ale chciałabym iść, bo mam turniej z siatkówki. E, w czwartek mam kino, a w piątek przychodzą do mnie dziewczyny, więc chciałabym jednak już dzisiaj się dobrze poczuć i może jak trochę coś porobię, to mi przejdzie. A teraz odpalam sobie e, świąteczną muzykę i tak jak mówiłam, idę trochę posprzątać. Zobaczcie, to są piękne kwiatki, które dostałam na osiemnastkę. Tutaj są słodycze. Dzisiaj mamy piątego grudnia. Otwieramy tu piąteczkę w czekoladce. Jemy naszą gwiazdeczkę. Nasza gwiazdeczka. I szukamy piąteczki w kalendarzu. Ja już widzę, że jest mm, tutaj. O, tutaj. Otwieramy. O. Jest tu takie coś. Co to jest? Zobaczymy. Jest tutaj maseczka na twarz. Taka w tubce. Maska na twarz.
Zaraz zobaczę jak... Wow! Ładnie pachnie. Trochę mi się wylało tutaj na palce. Taki, ona jest taka żelowa. O, tutaj <laughs> widać na moim palcu. E, umyję ręce i wam pokażę jeszcze, przyszedł do mojej babci drugiej Mikołaj. Pokażę wam, co tam dostałam. A od Mikołaja u babci dostałam, zobaczcie, takiego Mikołaja czekoladowego. Taki ładny kubeczek, tak jak widzieliście, mam też taki z reniferami. Teraz będę miała z choinką. Bardzo ładny, fajny. Nadzia też dostała taki, więc będziemy mogły razem sobie pić świąteczne kakałko na przykład. Teraz z Nadzią będziemy wciągać hel z mojego balona z osiemnastki.
Dawaj.
Nadzia pierwsza połowę tak mniej więcej wciągnie.
Bo, bo Nika jest przeziębiona.
Siadaj sobie. No właśnie. I Nadzia połowę sobie wciągnie i potem ja. Śpiewaj, dawaj.
Manatina i sono sato, o bella ciao, bella ciao.
No.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a happy to you.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas.
I jeszcze Nika zaśpiewa Jingle Ball.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, it's time, it's the right.
Ale śmieszne.
Widzowie, jeśli wam się podobają vlogmasy, to subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapki w górę!
Tak, jestem ja. I subskrybujcie też mój kanał.
Ej, mój!
I też mój. Pamiętajcie, i ja subskrybujcie i żebyście kochali moją siostrę.
Subskrybujcie, tak?
I mnie. <laughs> Dobra, dobra, to...
Odpaliłam sobie Simsy, zapaliłam sobie kominek i świeczuszkę i będę grała. Hejka! Dzisiaj jest szóstego grudnia. Ja dalej jestem chora. Czy ja miałam dzisiaj iść na turniej z siatkówki? Być może. Czy ja mówiłam, że chcę wyzdrowieć do dzisiaj? Mówiłam. Czy wyzdrowiałam? Nie. E, a właściwie dowiedziałam się, że raczej nie będę szła cały tydzień do szkoły. A miałam w czwartek iść do kina z klasą. E, a żeby sobie teraz umilić czas w domu, otworzę już kalendarz adwentowy. Ale nie mam Czapki, bo moja siostra pewnie wzięła do szkoły, bo poszukałam, ale nigdzie nie mogłam znaleźć. Dobra, otwieram kalendarz szóstego grudnia. Kurde, co ja biorę ten kalendarz do ręki, to od razu rzucają mi się te liczby w oczy. Tutaj jest szóstka, tylko nie widzę, gdzie jest. O, tutaj. Dzisiaj powinien być, powinno być coś fajnego, bo to Mikołajki. Ja mam nadzieję, że to coś fajnego będzie. Coś dużego. Co? Co to jest? Czyli dzisiaj mamy takie coś i to jest face scrub. Peeling do twarzy mamy. O, fajnie. Powiem wam, że dosyć fajne są te produkty w tym kalendarzu. Jestem ciekawa, czy czuć zapach. Czy czuć zapach? Jestem ciekawa, czy czuć zapach. Tak. <laughs> Ja już od tej choroby to ja nie wiem, co ja gadam. Proszę was. Ej, mam wrażenie, że te kosmetyki wszystkie pachną tak samo. Dosłownie wszystkie tak samo. Ja mam takie wrażenie, serio. A teraz... A teraz kalendarz z czekoladkami. Dobra. Dzisiaj jest szóstego grudnia. Szósteczka. Otwieramy. I oczywiście jemy naszą gwiazdeczkę. O, no kurde, czy mi się uda za pierwszym razem, chociaż raz na tym filmiku. O, no kurde. Jeszcze raz. Teraz wyjdzie. Dzisiaj siódmego grudnia, kolejny dzień mojej choroby. I dzisiaj w domu dołączyła do mnie
Ja jestem też chora.
Nadia też jest przeziębiona. Ach, Nadia już otworzyła swój kalendarz adwentowy. Tylko Nadia trochę tak otwiera crazy, bo dzisiaj otwierała dziewiąte okienko, no nie?
No bo w piątce nic nie było.
No tam w paru okienkach jej się po prostu poprzesuwało i dlatego jest już na dziewiątce i miałaś co?
Gąbkę! Akurat dzisiaj się będę kąpać.
Gąbkę do mycia, a zobaczymy, co my mamy. Musisz ze mnie zejść. Tutaj chodź koło, na, koło mnie. Dobra, zaczynamy dzisiaj od tego.
Yy, od siódemki. Siódemka jest tu.
Siódemkę mam tutaj. Okej, Nadziu, bo zasłaniasz, już widzę. No.
Dobra, otwieramy.
Usiądź, myszko, siadaj.
Siódemka jest dość duża.
Wszystkie tutaj w ogóle okienka są dość duże. No, siadaj, Nadzia. Ty już swój otwierałaś.
O, patrzcie.
Ła, co to jest?
Maseczka na buzię.
Czekajcie, bo nie chcę... O, trochę mi się tu...
Podarłam.
Nadzia, siadaj, bo zasłaniasz. Wow, co to jest?
Maseczka.
Nie, to nie jest maseczka.
Ech, co to jest?
Poka. A, to jest e, takie coś do kąpieli.
Patrzcie. O, takie coś. I to jest y, konfetti do kąpieli.
Kąpieli.
Y, ale i to, to są takie jakby, są jakby takie jak są płatki y, róży pewnie na wodę. Y, to tutaj są...
Kuleczki.
Nie, nie, tu są chyba gwiazdeczki. Tak, tutaj są gwiazdeczki. Fajne. Bardzo ładne w ogóle opakowanie, takie różowiutkie. I jeszcze nasza gwiazdeczka. Szukamy siódemki.
Siódemeczka jest tutaj.
Tutaj otwieram. I mówię wam, widzowie, dzisiaj... Nadzia, przestań robić takie brzydkie miny, siadaj. Dzisiaj wyjdzie za pierwszym razem. No prawie było, zęba mi się odbiło jeszcze raz. Kurde. Patrzcie. Nie, nie wierzę. Nie, nie. Jest. Dobra. A właśnie, kochani, już na ten moment wiem, że urodziny moje są przełożone na za tydzień, no bo skoro Nadzia jest chora, no to raczej nie zdąży wyzdrowieć do piątku, więc moja impreza zostanie przeniesiona na następny piątek. No nic. Zrobiłam nam herbatkę w takich świątecznych kubeczkach. Dorzucę maliny, żeby może nas szybciej uzdrowiły. Teraz z Nadzią będziemy oglądać bajkę świąteczną, wypijemy ciepłą herbatkę i mamy nadzieję, że w miarę szybko wyzdrowiejemy.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you.
Siemka, byłam u lekarza i y, osłuchowo jest wszystko ok, więc jestem na bardzo dobrej drodze moim zdaniem. Mhm. <laughs> No i w ogóle wyszłam trochę. Od razu jak wyszłam, poczułam się trochę lepiej. W sumie mogłam niby teoretycznie wychodzić, no bo gorączki już nie miałam od paru dni. Ale wiecie, wolałam wyzdrowieć, tym bardziej, że myślałam, że w piątek będę miała urodziny, więc tym bardziej. A teraz, o, czekajcie, czapkę jakąś. Idziemy do Madi szafy. Okej. Dobra. Czekajcie. A, dobra, dzisiaj... A! Trochę mi pospadało. O, sorry za tą szafę. O, zostańcie ze mną.
Otwieramy nasz kalendarz. Dzisiaj mamy... Który dzisiaj mamy? Dobra, pójdźmy tutaj może najpierw. Dzisiaj jest... Ósmy. Tak? Czy siódmy? Kurde, ej, bo ja nie wiem. Ósmy czy siódmy? Siódmy jest zjedzony. Ósmy. Okej. Jest czekoladka. I teraz ósemka tutaj. O, siemano. Krasnal spada. I szukamy ósemki. Ósemka, ósemka. Tu jest siódemka, więc ósemka będzie z drugiej strony. O matko, nie widzę. Ósemka tutaj. O, coś małego. A jednak nie. <laughs> Ja po prostu nie zauważyłam, to jest tu. Aha! Okej, usiadłam sobie i mam szampon. Szampon do włosów. Zobaczymy, jak pachnie. Chyba jest... Hmm. Podejrzewam, jestem ciekawa, czy on będzie pachniał tak jak to wszystko. Tak jak mówiłam, wydaje mi się, że to wszystko pachnie tak samo. Więc sprawdzam. Ej, to pachnie tak samo. Dosłownie wszystko pachnie tak samo. Dobra, czekoladka, co prawda też smakuje codziennie tak samo, ale czuję, że dzisiaj z powodu, wiecie, wyjścia, tak, trochę, tak, to trochę zmienia postać rzeczy i na pewno tym razem trafię za pierwszym razem. A poza tym moje Mikołaje mi przy tym pomogą. W sumie to Lani Mikołaje, ale czekajcie, patrzcie to. Dzisiaj jest dziewiątego grudnia. Ja wyszłam trochę z domu, bo przez to, że muszę iść do banku coś załatwić, e, więc jadę teraz do Kalisza. E, do szkoły nie poszłam, no bo już nie byłam cały tydzień, chcę jeszcze jakby wyzdrowieć do końca i tylko na chwilę jadę do tego banku, szybko załatwić i wracam do domu. E, ale powiem wam, że fajnie jest wyjść trochę i zaczerpnąć świeżego powietrza, że tak powiem. Lepiej się już czuję, o wiele lepiej. Lecę szybko do banku. Weszłam do galerii, bo mam godzinę do autobusu i żeby nie zmarznąć, poczekam tutaj.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa.
Even if it was cold, babe.
Okej, jestem już w domku i nie otwieraliśmy dzisiaj kalendarza, więc ziomek spada i szukamy dzisiaj dziesiątki, tak? Tu jest jedenastka, dziewiątka. Wydaje mi się, że dziesiątka będzie tutaj może gdzieś. Dziesiątka. O, jest tutaj. O, kula do kąpieli chyba, tak? Kula do kąpieli w kształcie stopy. I jeszcze tutaj. Mm, dziesiątka, gdzie ona jest? Nie mam pojęcia, nie widzę jej. O matko. Ja, ale fail. Dzisiaj jest dziewiąty, a nie dziesiąty. Ale fail. Dobra, to otwieramy tutaj dziewiątkę. Ach, nie mogę otworzyć. A jutro w kalendarzu tym otworzymy dziewiątkę. Ach, dobra. Nie mam pojęcia, dlaczego spojrzałam na dziewiątkę. Była... Nie wiem, dlaczego spojrzałam na dziewiątkę i była zamknięta i nie pomyślałam, że mm, pewnie dzisiaj jest dziewiąty. Ale okej, otworzymy jutro, a dzisiaj gwiazdeczka. No zobaczcie, jak wyzdrowiałam, od razu lepiej mi to idzie. A zaraz zjeść obiadek, gorący rosołek, bo jestem głodna. A teraz tak jak powiedziała Charlie, olaj, olaj!
Olaj, olaj!
I do olej, olaj ubieramy naszą choinkę.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry by. You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas day is for you. If you want a Christmas day, I can give you a cup of Go on. Even if it was cold, but don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry, but you'll be fine.
Teraz ja i mój sweterek świąteczny otwieramy kalendarz adwentowy na tle naszej choinki, którą ubrałyśmy z Nadią. Szukam oczywiście dziewiątki, bo wczoraj się pomyliłam i otworzyłam dziesiątkę. W dziewiątce mamy... Mamy, co to jest? A, nie mogę wyjąć. Mgiełkę do ciała. Patrzymy, jak pachnie, czy tak jak reszta, czy może to będzie miało... O, nawet nie było zamknięte. Ładny zapaszek, taki delikatny. I oczywiście nasza czekoladka. Dzisiaj dziesiąty jest. Szukamy, szukamy, szukamy. Tutaj. Ok. I oczywiście rzut. Udało się.